Witam bardzo serdecznie, Aleksandra Bilicka w nowym y, odcinku podcastu Pięknie Powiedziane, czyli podcastu o sztuce. W tym roku obchodzimy czterdziestą rocznicę męczeńskiej śmierci księdza Jerzego Popiełuszki i czternaście lat od jego beatyfikacji. W związku z tymi rocznicami w Muzeum Archidiecezji Warszawskiej y, została otwarta wystawa, o której powie mój dzisiejszy gość, doktor Łukasz Kossowski, współautor scenariusza wystawy Prawda i wolność ksiądz Jerzy Popiełuszko y, oraz historyk sztuki. Witam bardzo serdecznie.
Witam.
Y, o tej wystawie właśnie chciałabym porozmawiać. Rocznica ważna. Dobrze, że też taka wystawa powstała, żeby te, te rocznice um, zaznaczyć, ale też przypomnieć postać. Wystawa jednak nie jest tylko i wyłącznie y, przedstawieniem życiorysu księdza Jerzego. Um, Proszę powiedzieć, co, co znalazło się na wystawie, jak ona została skonstruowana.
Mieliśmy różne plany co do scenariusza wystawy, ale przede wszystkim nie chcieliśmy powtarzać schematu, jaki funkcjonuje w przestrzeni publicznej, który przedstawia księdza Jerzego jako kapłana pochodzącego z, z niewielkiej wsi, z okopów na Podlasiu, jako kogoś, kto w zasadzie nie miał szczególnych wrodzonych talentów i osobę, która w zasadzie zaistniała w przestrzeni publicznej wtedy, kiedy, jak to pamięta moje pokolenie, były niesamowite msze na Żoliborzu, tam gdzie ksiądz Jerzy był rezydentem i kiedy ksiądz połączył się, można powiedzieć, z ruchem Solidarność, wtedy stał się osobą publiczną, wtedy automatycznie zyskał wrogów w postaci przedstawicieli systemu i dlatego właśnie zginął. I taki scenariusz, jak sądzę, bardzo prosto napisać, ale nam się on wydał niepełny, czy nawet fałszywy. Mianowicie doszliśmy do wniosku, że ksiądz Jerzy był osobą całkowicie ukształtowaną charakterologicznie już wiele lat wcześniej, że nie jest tak, że dopiero działalność ta właśnie w kościele na Żoliborzu ukształtowała go i poczyniła zmianę, można powiedzieć, charakteru czy osobowości. To, to nieprawda. Wystarczyło prześledzić życiorys księdza. Więc najpierw rodzinne okopy, a więc rodzina, gdzie panowała atmosfera ewangeliczna, gdzie liczyły się tylko dwie wartości: ciężka, codzienna praca i modlitwa. W tej właśnie atmosferze ksiądz młody Alek, jak wtedy go nazywano, wzrastał. Codziennie chodził pięć kilometrów do kościoła, codziennie na stole układał sobie kompozycje ze świętych obrazków i tak dalej, i tak dalej. Zresztą mama na samym początku, jeszcze kiedy się nie narodził, poświęciła go Bogu i, i tak się stało. Miał zostać księdzem i został księdzem. Więc żeby ten pierwszy rozdział wystawy zrealizować, trzeba było wraz z współautorami scenariusza wystawy, z panem Pawłem Kęską, dyrektorem Muzeum księdza Jana, na, na, księdza, przepraszam, księdza Jerzego na Żoliborzu i z, z twórcami oprawy plastycznej, panem Rafałem Kossowskim i Katarzyną Kossowską. Wtedy pojechali do Okopów, żeby dokładnie zobaczyć i poznać rodzinę, zobaczyć teren, zobaczyć dom, w którym mieszkał ksiądz Jerzy. I wtedy można było zrozumieć i przedstawić publiczności, jak wzrastał ten młodziutki człowiek i dlaczego był tak, a nie inaczej ukształtowany i dlaczego te dwie wartości, prawda i wolność, już wtedy były dla niego bardzo istotne. Więc to jest rozdział kompletnie nieznany, oprócz oczywiście profesjonalistów, autorów biografii i tak dalej, i tak dalej. Więc to zostało rozpracowane. Rodzina przyjęła nas przychylnie, także wszystkie potem ruchy przy organizacji wystawy wydawały się o wiele, wiele prostsze. Pozyskaliśmy wiele nieznanych fotografii z życia księdza, z jego wczesnego dzieciństwa, z, jego, z okresu jego kapłaństwa, ale też mm, służby wojskowej, ale też z wyjazdów i z podróży, przede wszystkim do Ameryki, gdzie mieszkała jego ciotka, pani Mary Kalinowski, i która wielokrotnie księdza Jerzego zapraszała do Stanów. Także już jako młody kapłan zwiedził w praktyce całe Stany Zjednoczone. Był w Pittsburghu, w, w Nowym Jorku, w, w ośrodku badań kosmicznych NASA i wszystko to dokumentujemy na wystawie zdjęciami pozyskanymi od rodziny i po raz pierwszy prezentowanymi. Więc tę pracę trzeba było wykonać, żeby zrozumieć w ogóle, jak kształtowała się osobowość księdza Jerzego. A wracając do struktury wystawy, postanowiliśmy, by tych rozdziałów było kilka, załóżmy mniej więcej chronologicznie, więc okopy, seminarium połączone z obchodami milenium, bo to bardzo ważne znaczenie, bardzo ważny okres dla, dla naszego kraju, no i tym samym dla księdza Jerzego, podróże, Wreszcie Solidarność i działalność księdza już i w, w obrębie tego ruchu, ale przede wszystkim oczywiście działalność jako kapłana. Wreszcie męczeńska śmierć. Te wszystkie rozdziały wystawy widz może spokojnie przejść i zapoznać się z nie, niepublikowanymi dotychczas materiałami, co myślę jest pewną wartością. Przykładowo tak, pół żartem, pół serio, mogę panią zapytać, czy pani wie, jaką kasetę miał ksiądz Jerzy podróżując w swoim samochodzie. Co najbardziej lubi, czego najbardziej lubił słuchać? No ale my już wiemy po, po wywiadach, że tak powiem, rodzinnych, po rozmowach z profesorem Lechem Starowiczem, z, z którym ksiądz Jerzy bardzo się poli, polubił i wspólnie podróżował.
Mhm.
Więc wiemy, że to była kaseta z płytą Boba Marleya Survival i tę właśnie muzykę prezentujemy na, na naszej wystawie.
Mhm.
Wszystko zostało sprawdzone. Ale mówiąc nieco poważniej, żeby osiągnąć dynamikę tej ekspozycji, trzeba było narrację poprowadzić w sposób nietypowy. Narracja główna, ta opowieść, która jest, ciągnie się od początku życia, aż, do, aż od początku narodzin księdza, wtedy głos zabiera mama, aż po jego śmierć, jest zbudowana na podstawie wypowiedzi samego księdza Jerzego, z jego zapisków, też bardzo mało znanych, z jego kazań, z jego różnych wypowiedzi. Natomiast od pewnego momentu, czyli od momentu, kiedy ksiądz angażuje się w Solidarność, konkretnie pojawia się w Hucie Warszawa, nasza narracja składa się już z dwóch nurtów. Ten pierwszy, który określiłem, i drugi, który stanowią dokumenty, czyli donosy tajnych współpracowników Służby Bezpieczeństwa na księdza Jerzego. Wtedy ta postać jest na naszej wystawie, że tak powiem, charakteryzowana czy widziana z dwóch stron. Ze strony tej oficjalnej, każdemu znanej, ale ze strony zła, ze strony tychże ubeków, którzy cały czas go śledzą, prowokują, próbują zastraszyć i w końcu mordują. Więc y, na tym polega pomysł, jeżeli tak można powiedzieć, na, na opowiadanie o księdzu, że jego osoba jest widoczna, że tak powiem, z dwóch stron barykady.
Mhm.
Co więcej, mm, trzeba by zobaczyć tę wystawę, bo trudno tak dokładnie opowiadać, ale te najważniejsze momenty z życia Jerzego, które są pomijane, przynajmniej w tym głównym nurcie informacji, to chociażby mm, służba w jednostce wojskowej przeznaczonej dla kleryków w Bartoszycach, to jest już gdzieś tam pod granicą północny wschód.
I to nie była żadna jednostka wojskowa, tylko w praktyce to była karna jednostka wojskowa, gdzie wszyscy mm, przełożeni księdza, czy nie tylko księdza, tej grupy kleryków, które, którzy odbywali tam służbę wojskowej, o, wojskową, przepraszam, mm, byli poddani inwigilacji, prowokacji, ale przede wszystkim zadaniem ich przełożonych było odwiedzenie ich od podjętej decyzji, żeby zrezygnowali z kapłaństwa. I temu służyły przeróżne metody, no, w, w, ciągłej inwigilacji na wykładach, takie kursy przyspieszonego marksizmu, masa donosicieli wśród samych kleryków, w sensie ich kolegów, których dowcipnie nazywali braćmi podłączonymi. Ale też próby, szczególnie jeżeli chodzi o księdza Jerzego, drastyczne. Ksiądz Jerzy, i to jest pierwsza próba męczeństwa, nie ta, którą, o której wiemy. Ksiądz Jerzy nie zgodził się na wykonanie rozkazu, który brzmiał, żeby zdjął z palca różaniec w kształcie obrączki i medalik. No i wtedy się zaczęło. Wtedy się zaczęło te represje bardzo drastyczne, wielokrotnie go dotykały. Przykładowo jego przełożony, wiedząc, że ksiądz nie umie pływać, wiązał go liną i wrzucał do basenu. Jak się ksiądz topił, to, to go wyciągano i w kółko, tak. A potem stanie na przykład na śniegu, na bosaka. Trudno to wszystko opisywać. Ważne jest, czy najważniejsze dla nas, jako twórców tej wystawy, to, co w zapiskach trafia nie do rodziców bynajmniej, którzy nic o tym nie wiedzą, ksiądz tutaj nie ma zamiaru dzielić się tym, tą próbą z rodzicami, ale z opiekunem duchowym, któremu pisze, opisuje te wszystkie tortury i kończy ten list, ale ja to wszystko widzę głębiej. Krótko mówiąc, ksiądz Jerzy z tego wynika, jest przygotowany na męczeństwo nie, nie wtedy, kiedy, kiedy ono następuje, ale dużo, dużo wcześniej jest całkowicie duchowo osobą ukształtowaną. Właśnie już jako kilkunastoletni chłopak w tej, w tej służbie wojskowej dla kleryków. I potem wkraczamy już w czas yy, kapłaństwa, no, na początku seminarium. Osobą kluczową jest tutaj, staje się, zresztą był od zawsze, prymas Stefan Wyszyński. Jest drobny konflikt, trudno go opisywać, bo nie znam szczegółów, ale w otoczeniu księdza Jerzego wszyscy przypuszczają, że skoro mieszka w Okopach na Podlasiu, to, to pójdzie do seminarium duchownego w Białymstoku, bo to najbliżej i tak dalej. A ksiądz upiera się jako młody chłopak, że nie, musi iść do seminarium warszawskiego i, i tak się też dzieje, tak to się dzieje. Ale powodem tego uporu jest właśnie już w tamtym okresie ogromna atencja, ogromny szacunek dla prymasa Wyszyńskiego.
I rozdział poświęcony seminarium na naszej wystawie opiera się znowu na nieznanych fotografiach księdza w wojsku, ale tego nie będę opisywał. Ale najważniejsze jest to, że ta przestrzeń jest wzięta jak gdyby w dwie klamry, czyli w tych właśnie latach późnych sześćdziesiątych i wczesnych siedemdziesiątych następuje do dramatycznego, jakby to powiedzieć, napięcia, zderzenia między Kościołem w Polsce a, a władzami komunistycznymi. To się wiąże w czasie, dzieje się podczas kiedy są obchody milenium, kiedy jest ta słynna peregrynacja ikony jasnogórskiej po całej Polsce, zaaresztowanej, następne części tej, tej na, na, następna peregrynacja odbywa się już przy pustej ramie tego obrazu i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, że ksiądz jest w, jako kleryk w środku tych zjawisk, szczególnie jeżeli kontakt z prymasem jest tak bliski. I to też chcemy pokazać. Cytujemy y, pierwszego sekretarza Partii Komunistycznej, Władysława Gomułkę, który w odpowiedni sposób wypowiada się o prymasie Wyszyńskim. I cytujemy mało znaną, może prawie nikomu, yy, mało znany prawie nikomu list Wyszyńskiego do ministra obrony narodowej, protestujący przeciwko traktowaniu kleryków właśnie w tych jednostkach, które stają się w praktyce jednostkami karnymi, a nie wojskowymi. Więc ta sytuacja określa ten rozdział wystawy. Ten konflikt i Jerzy wrzucony jak gdyby w jego środek, ale decydujący się i stawiający zdecydowany opór i nie ustępujący do końca. To oczywiście bardzo go kosztuje, zapada na zdrowiu, ma choroby, które potem leczy do końca życia, no ale to już szczegóły. Tak czy inaczej, to są koszty właśnie tej postawy.
Ale widać, że wszystko też go przygotowuje trochę na, do tego męczeństwa.
Tak, ta rodzina, gdzie wiara była <laughs> prosta, zasadnicza i no, nie, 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 nie przyjmująca jakichkolwiek kompromisów, to była, to była siła, jaką zyskał.
Mhm. Mhm.
Niesamowita. I potem ta pierwsza próba wojskowa, którą, którą wygrał i zgromadził wokół siebie, siebie kleryków, którzy traktowali go jako, no, jako wzór oporu, wieczorne modlitwy wbrew rozkazom i tak dalej. To wszystko się odbywało w tym wojsku wokół księdza Jerzego, który stał się tym i pierwszym, czy jedynym, który twardo powiedział nie, nie zdejmę różańca z palca. No i można sobie wyobrazić tą scenę, jak tego wojskowego, za przeproszeniem, zatkało. No więc to, ta, taki był Jerzy już wtedy, a nie, a nie w końcu swojej działalności. Więc to ta wystawa jak gdyby przewartościowuje A jeżeli wkraczamy w Solidarność, znowu nie wiem, czy jest taka powszechna wiedza, jak to się stało, że, że ksiądz Jerzy wszedł w ten ruch i stał się jego, jak to się teraz mówi, ikoną, twarzą, czy, czy głównym punktem duchowego odniesienia, różnie to można nazywać. Wybucha strajk w Nowej Hucie, jest rok osiemdziesiąty. Ksiądz Jerzy jest wtedy właśnie na, rezydentem na, na, na Żoliborzu, nie pełni żadnych funkcji. Trafia pod opiekuńcze skrzydła kapłana Boguckiego, który, który jest no, byłym żołnierzem A K, który, który dostrzega właśnie w tym młodziutkim kleryku ogromną, ogromny potencjał duchowy. I jest taka sytuacja, że hutnicy, kiedy ogłaszają strajk, to jest ponad dziesięć tysięcy ludzi w tej Hucie Warszawa, szukają księdza, żeby odprawił mszę na tym strajku. I trafiają do, do parafii na Żoliborzu. Tak się składa, że ksiądz akurat jest i, i deklaruje się, że on pójdzie. To, to powiem, że pewnie wielu chętnych nie było wtedy, żeby wśród księży też, żeby brać udział w strajku, który wiadomo jak może się skończyć, mając w tyle głowy rok, na przykład siedemdziesiąty. I ksiądz i, i udaje się na ten strajk i w jego zapiskach jest niesamowity, piękny opis tego właśnie zdarzenia, kiedy mm, wchodzi w, y, wchodzi w bramę huty, ale cały czas myśli, to jest jego monolog wewnętrzny, co, co tam zastanie. Nigdy nie, nie miał takiej do czynienia z, z, taki, z taką masą ludzi. I to jeszcze napięcia, jak, jak, jak wiadomo, podczas strajku. Czy będzie ktoś miał mu, mógł posług-, posługiwać w tej mszy? Czy będzie w ogóle jakiś ołtarz? Nic nie wie. I wkracza w tą bramę, to jest opis jego własny tych zdarzeń i wtedy słyszy olbrzymi aplauz, po prostu jeden wielki ryk. Te tysiące hutników w kaskach, no, traktują tę sytuację, ten jakby wielki muzyk rockowy przyjechał, to to jest może złe porównanie, ale i ksiądz, to jest najśmieszniejsze, <laughs> obraca się do tyłu, bo sądzi, że ten niesamowity aplauz jest przeznaczony za kogoś, kto idzie za nim. Może jakiś biskup się znalazł, ale okazuje się, że nie ma nikogo. On jest jeden, <laughs> jak palec, jest ołtarz, wszystko jest przygotowane i zaczyna się ta historia. Jest to taka jak gdyby czerwona linia, jeżeli tak to można powiedzieć, że mm, no, jakby to powiedzieć, wybucha o, o, obopólna sympatia, jeżeli nie mówiąc miłość. Ci, ci hutnicy w pełni akceptują tego młodego księdza, który do nich mówi prostym słowem i, i, i zaczynają go traktować jako absolutnie swojego, członka rodziny tych hutników i z wzajemnością. Skoro Jerzy się jak gdyby w nich zakochuje, No i to będzie trwało do końca. Oni będą go strzegli potem, kiedy już ubecja będzie cały czas organizowała prowokacje i tak dalej, i tak dalej. I on nie będzie ich nigdy chciał opuścić, będzie miał propozycje stypendiów i tak dalej, ale między innymi z tego względu nie zdecyduje się, cały czas mając świadomość, co może go czekać. Mówiąc o tym znajomym otoczeniu, że jest pewien, że go zabiją. Więc to, to niesamowity związek między tymi dwoma, że tak powiem, środowiskami. Z jednej strony hutnicy, a z drugiej ksiądz, ale wtedy Służba Bezpieczeństwa zakłada na niego teczkę. Wtedy zaczyna się inwigilacja, wtedy zaczynają się prowokacje, wtedy cały czas otaczany jest konfidentami. I to wśród najbliższego otoczenia, niestety są również wśród tych konfidentów kapłani. No ale tak się dzieje, tak się dzieje. Więc wkraczamy w ten czas Solidarności na wystawie. Mamy znowu wiele zdjęć niepublikowanych, nieznanych. Mamy sztukę, o której nie wspomniałem, takie obrazy, które syntetyzują czas. Przykładowo w stanie wojennym jest taki wspaniały obraz pana Antoniego Fałata, profesora znanego już w starszym wieku w tej chwili, który maluje kryptoportret generała Jaruzelskiego. I to jest portret takiego wielkiego wilczura <laughs> z profilu w mundurze, a na czarnej ścianie mm, z, z podpisującego jakieś ważne dokumenty. Roz, rozumujemy, że to jest dekret o stanie wojennym, a na ścianie poza, ponad tym wilczurem w mundurze jest, jest czerwoną farbą spływającą, czyli krwią napisane jedno słowo: spokój. I wystarczy, nie trzeba więcej tu dzieł sztuki czy, czy omawiania tej sytuacji. Więc te dzieła sztuki, których no nie będę teraz przytaczał, właśnie syntetyzują nastrój w danej sali.
Ale warto zaznaczyć właśnie, że, bo to, to było dla mnie bardzo ciekawe, że nie tylko na wystawie znalazły się materiały archiwalne e, przedstawiające życie księdza Jerzego, ale też obrazy, które jakoś, ob, obrazy, które obrazują, <laughs> które pokazują kontekst historyczny ym, i, i w ogóle co się wtedy działo w Polsce, tak?
Tak. No tak. Tak, to, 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 to jest niewielkie muzeum, jeżeli chodzi o przestrzeń, więc wybraliśmy tylko te, które rzeczywiście stanowią syntezę, jak pani powiedziała, tamtego czasu.
Jakieś nastroje społeczne. Mhm.
I wracając na przykład do, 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 do rozdziału o służbie wojskowej mm, i o tym konflikcie narastającym między, między Kościołem a państwem, tam poprosiliśmy innego znanego artystę, pana Jacka Srokę z Krakowa, o wypożyczenie obrazu Duży olej i, i przedstawia groteskowego, przedstawia, tytuł jego brzmi Mężczyzna podobny do Stalina. Taka wielka postać Stalina palącego, palącego fajkę, ale takiego bosego w sandałkach, ale to trzeba zobaczyć. Krótko mówiąc, te, te dzieła mają znaczyć, mają emanować ten nastrój, jaki wówczas w Polsce panował.
Mhm. A proszę powiedzieć, czy ym, proces zbierania tych wszystkich materiałów, bo powiedział Pan i, y, i o właśnie niepublikowanych fotografiach, o, o nagraniach, o y, dokumentach Służby Bezpieczeństwa, ale też o tych obrazach. Czy, czy cały ten proces y, właśnie przyszedł łatwo, czy gdzieś znajdowanie tych niepublikowanych rzeczy było ciężkie?
No było, no trudno tak pojękiwać tutaj przed kamerą, ale, ale to była mordercza praca w tym sensie, że czas jej wykonania był niesamowicie ograniczony. Tak realnie z moich doświadczeń wynika, że zrobienie porządnego scenariusza wystawy problemowej, którego nikt przedtem nie zrobił, znaczy w sensie takiego ujęcia problemu, trwa półtorej, dwa lata, żeby zrobić to solidnie, przeprowadzić kwerendy, znaleźć te obrazy, które idealnie trafiają w punkt, w ten nastrój danego rozdziału wystawy.
Mhm.
Mniej więcej dwa lata. A tutaj mieliśmy, no nie wiem, parę, ze cztery miesiące. Tak się złożyło z różnych przyczyn, których nie, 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 nie ma co analizować, ale tak było. I wtedy mm, trzeba to było robić jak gdyby w przyspieszonym tempie. Była grupa osób, taka, jak to się mówi, grupa zadaniowa, czy komandosów, właśnie pana Pawła Kęski, dwojga plastyków, czyli Rafała i Katarzyny Kossowskich, którzy te materiały, o których pani wspomniała, i te fotografie, i, i te dokumenty, i tak dalej, i tak dalej, i przedmioty niezbędne do, do, do chociażby rozdziału w okopach, no zbierali tak na okrągło, że tak powiem, w ostatniej, <laughs> w ostatniej fazie przygotowywania i katalogu, i, i wszystkich tekstów na wystawę. Zdradzę może taką tajemnicę rodzinną trochę. Te osoby spały po, góra po trzy godziny przez jakiś czas, stąd mój dowcipny kolega, prezes fundacji Jacek Chromy, który też był podporą tego projektu, nazywał ich nietoperze. To nie wiem, czy to jest dobry pseudonim, ale tak było. Więc praca była, no, jakby to powiedzieć, trochę wariacka, ale myślę, że zakończyła się powodzeniem.
I efekt na pewno jest zachwycający.
Myślę, że jest, tak, myślę, że, że, że może być, że tak powiem. A jeszcze idąc scenariuszem chwileczkę, to nasz pomysł polegał na tym, żeby nie kończyć na opowieść o księdzu Jerzym, na śmierci księdza Jerzego. Tu dopiero jak gdyby zaczyna się drugi, kolejny rozdział wystawy. Tu potrzebowaliśmy pomocy teologów żeby przejść na tamtą stronę, ale żeby to zrobić poprzez czas apokalipsy. Tak, tak potocznie się przyjmuje, przynajmniej w mojej głowie to jest troszeczkę rozchwiane, że ta apokalipsa nie wiadomo gdzie ją umieścić, ale ona zawsze jest przed sądem ostatecznym. Jeżeli przechodzimy czas apokalipsy, to wkraczamy dopiero w sąd ostateczny, no i potem niebo, czy nie daj Boże piekło i tak dalej. Ale mm, zmierzam do tego, że takie ucho igielne do przejścia na tamtą stronę jest właśnie przez apokalipsę, co na wystawie mm, obrazują wysta- obrazy Jana Lebensteina, który ten cykl właśnie Apokalipsa stworzył, wspaniałego polskiego artysty, emigranta paryskiego, ale też y, pracę pana profesora Marka Zajko z Torunia, które przedstawiają też ten czas apokalipsy, ale właśnie traktowany współcześnie i formalnie. To są bardzo mm, takie, mm, no właśnie, w cudzysłowie awangardowe dzieła, ale przedstawiają pełną deformację współczesnego człowieka. Rozpad, różnie to można rozumieć. Yy, no właśnie, dezintegrację. I te dwa, te dwa szeregi obrazów, czy dzieł właśnie Lewensteina i profesora Zajko, mają nas wprowadzić w ten czas zakończony, o czym znowu kto ma, mało kto wie, wizerunkiem, obrazem tłoczni i wizerunkiem Chrystusa w tej mistycznej, można powiedzieć, tłoczni, kiedy jego krew dosłownie łączy się z, z, z sokiem winogron. Chrystus przedstawiony jest właśnie w, dosłownie jego postać w tej tłoczni, na tym wizerunku, na, tym, na, na tej rycinie. I mm, plastycy stworzyli instalację z realnej tłoczni, ogromnej, z której, ale to nie będę jej opisywał, to jak to, to kto chce.
Niech to będzie zachętą tylko.
Niech to będzie zachęta. Autorką tego elementu jest pani Katarzyna Kossowska. Trzeba zobaczyć, jak to działa i szczególnie w skojarzeniu z tą grafiką, kiedy, gdzie następuje jakby pełne wyjaśnienie tego momentu w naszych przyszłych dziejach i poprzez to, w cudzysłowie, ucho igielne wkraczamy już w świat po tamtej stronie.
Mhm.
Tu znowu plastycy namęczyli się, jeżdżąc wszędzie i kompletując po tym terenie Podlasia palmy wielkanocne. Więc wchodzimy w ten czas za pomocą szeregu olbrzymich palm wielkanocnych, a dalej już nie będzie opowiadał, jak, jak, myśl, jak to niebo jest skonstruowane. Trzeba tam trafić żeby, do nieba, żeby zobaczyć, jak, jak jest to niebo.
Niech będzie pewna tajemnica.
I tak, tajemnica. Niech będzie pewna tajemnica.
<laughs> I tutaj postawimy kropkę.
Tak.
Ym, dziękuję panu bardzo za, za przybliżenie tej wystawy.
Dziękuję pięknie.
Mam nadzieję, że zachęci to naszych słuchaczy do odwiedzenia. Wystawa jest dostępna do trzeciego listopada w Muzeum Archidiecezji Warszawskiej.
Zobaczymy.
Też yy, zaznaczymy tutaj i przypomnimy, że patronat honorowy nad nią objął prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Andrzej Duda, a opieką duchową objął wystawę kardynał Kazimierz Nycz.
Dziękuję panu jeszcze raz bardzo za udział, a państwu za wysłuchanie.